Witajcie, moi kochani, w dzisiejszym odcinku na powrót wrócimy do mojego ukochanego tematu, czyli luster. Ale również będziemy mówić o snach. Mianowicie zajmiemy się lustrami w snach. Owy obiekt można traktować dwojako lub jako zwykły element interpretacji snów, jednak również w tej sferze mają one bardzo magiczne znaczenie i niepokojące wątki. Są więc zarazem niby zwyczajne, ale również trochę niebezpieczne. Taka rozbieżność spowodowana tym, że przecież lustro to małe bramy, takie szczeliny do świata astralnego, a w snach ludzie są jakby na krawędzi świadomości. Robi to pewnego rodzaju kombo, mieszankę wybuchową, która najzwyczajniej w świecie sprawia, że osoba taka, znajdująca się w śnie, mająca jakiś tam większy kontakt z lustrem, zwłaszcza w śnie świadomym, może wyrządzić sobie jakąś krzywdę, przepaść, jak to się potocznie mówi. W świecie materialnym bezmyślne wpatrywanie się w lustro czy robienie magicznych rzeczy w ich okolicy, gdy nie są one wymagane w praktyce, może być ryzykowne, o czym już mówiłam w innych odcinkach. Więc co dopiero w momencie, kiedy jesteśmy, no, już nie w świecie materialnym, a w świecie naszej jaźni, naszej podświadomości. I właśnie stąd pojawiło się naprawdę wiele przestróg, by nigdy nie patrzeć właśnie w świadomych snach w lustro. Z tego powodu, że po prostu można umrzeć. Były wierzenia, że jeżeli będziesz śnić o lustrze i będziesz się w nim wpatrywać, możesz najzwyczajniej w świecie umrzeć. Innym wariantem tej przestrogi jest to, że można wpaść do lustrzanki. O lustrzankach troszeczkę mówiłam przy odcinku o shiftingu, ale pozwolę sobie przypomnieć. Są to małe, zamknięte światy, które są abstrakcyjnym odbiciem świata, w którym żyjemy. Nie są tworami boginek. Psoty złośliwości, które są najczęściej córkami Miry, ale też lustrzanka może powstać inaczej. Są to po prostu małe więzienia. Tworzą one światy, w których wierzą ludzie, po to robią. Niestety tutaj nie ma jakichś większych informacji. Warto też dopomnieć, że wydostanie się z takiego miejsca jest bardzo trudne, często praktycznie niemożliwe. Czasami się po prostu budzimy, ale każdej nocy wraca się do takiego miejsca, ale lustrzanki nie są dzisiejszym tematem. Oczywiście są to dość szczątkowe informacje. Rzecz jasna wpaść do takiego miejsca można nie tylko w przypadkach snach, w których mamy kontakt z lustrem, jednak w związku z są po prostu związane. I większa taka obecność tego lustra, mniej więcej szanse na nieprzyjemne konsekwencje.
W snach jednak najmocniejszy zakaz jest odnośnie przechodzenia przez lustra. Napomnę jeszcze o tym troszeczkę pod koniec odcinka, w momencie, kiedy przejdę do omawiania luster przy medytacji, bo to są dosyć podobne stany. Ale w tym momencie wróćmy do zwykłych snów, do ich interpretacji. Odłóżmy całe zagrożenie i potraktujmy lustro jako zwykły obiekt interpretacji, bo tak też można. Więc tak, gdy w śnie widzisz siebie w lustrze, odkryj swoje błędy albo ktoś ci go wskaże. Gdy widzisz swoje odbicie w lustrze, we śnie oznacza to odzwierciedlenie osobistych problemów z tożsamością. Kiedy patrzysz w lustro, a twoje odbicie ma zamknięte oczy, oznacza to obawę przed stawieniem czoła rzeczywistości. Jeśli widzisz siebie w lustrze, jest to znak, że podjąć dokładniejsze badania, by dotrzeć do samoświadomości. Ślepe lub stłuczone lustro ostrzega zaś przed niewłaściwym postrzeganiem samego siebie. Może oznaczać również, że boisz się starzenia lub obawiasz się o swoje zdrowie. Lustro ma magiczne znaczenie podobnie <clears throat> jak w śnie. Jeśli pojawi się w twoim śnie sennik, opisuje to jego znak, że musisz dokładnie przyjrzeć się sobie. Często pokazuje nieświadomą stronę twojej osobowości, która może być dla ciebie przerażająca. Współcześni interpretatorzy snów twierdzą, że sny, w których patrzysz w lustro, oznacza, że czujesz się zepsuty i nie możesz odnaleźć drogę z powrotem do siebie, że musisz ją podjąć niezwyczajnie próby. Kiedy rozmawiasz z lustrem, oznacza to, że powinieneś dokładniej wsłuchać się w głos twojego wnętrza, który się do ciebie zwraca. Na poziomie duchowym zaś lustro odnosi się do tej części samoświadomości, która powstała, którą jest najzwyczajniej w świecie mądrość. Sennik przedstawia lustro również jako symbol prób pogodzenia się z samym sobą, który kończy się albo niepowodzeniem, albo prowadzą do poznania samego siebie. Tutaj jest dwojako, w zależności od tego, jakie działania postanowimy podjąć po drodze. Tak. Brudne lustro. Gdy we śnie widzisz lustro brudne, zapowiada to, że przed swoim przedsięwzięciem powiększysz swój majątek. <clears throat> Kubanie lustra. Kiedy kupujesz lustro, wróży ci to zdradę. Stłuczone lustro, jeśli we śnie widzisz stłuczone lub rozbite lustro, będzie kogoś pouczał. Czyści lustro. Jeśli śnisz, że czyści lustro, zapowiada to, że pomożesz krewnemu lub przyjacielowi wydobyć się z kłopotu. Lustro w złotej ramie, lustro w dużej złotej ramie to znak, że musisz swój sukces oraz najzwyczajniej w świecie sławę, jeżeli ją posiadasz. Jeśli nie widzisz lustro jakichś innych ludzi, <clears throat> postanowisz nieuczciwie w stosunku do nich. I najzwyczajniej w świecie. Jeśli we śnie patrzysz w ślepe lustro, uważaj za doskonałą osobę, niż naprawdę jesteś, czyli symptomy narcyzmu. Lustro A. Tam jest twarz kogoś innego, może oznaczać miłość do tej osoby lub poczucie wyższej wartości w porównaniu do tej osoby. Jeśli patrzysz w lustro, ale nie widzisz odbicia w lustrze, może to o kryzysie tożsamości, o lęku przed śmiercią. Arabowie myślą o lustrach nieco inaczej.
W kontekście tego, co mają one nam przekazywać. No jak zawsze są pewne zbieżności i podobieństwa. Gdy w śnie patrzysz w lustro, wskazuje to na <clears throat> kruche rzeczy, które musisz chronić przed uszkodzeniem. Małe lustro oznacza, że ktoś cię potajemnie obserwuje. Lustro ze złotej ramy to znak, że twój majątek się powiększy. Jeśli we śnie patrzysz na lustro, oznacza to, że należy się czyjegoś zdrowia. Osobom chorym może wróżyć śmierć, a także sygnalizować, że twoje otoczenie różni się od ciebie. Kiedy śnisz, że stłukłaś lustro, ty stłukłeś, nie że jest stłuczone, to znak, że musisz pochować wiele nadziei. <clears throat> Stłuczone lustro wróży ci wiele irytacji i frustracji. Irytacji, frustracji i tym podobne rzeczy. Bogate lustro z złotej ramie wróży ci dobrobyt. Kolejny z takich ciekawszych senników jest sennik perski. Pokój pełen luster zapowiada ci hańbę z powodu krewnego lub przyjaciela, czyli po prostu ktoś cię ośmieszy. Kiedy śni ci się, że stłukłeś lustro, zgubiłeś albo zostało ci skradzione, zapowiada to, że stracisz krewnego lub przyjaciela przez śmierć. Jeśli odsłaniasz lustro, jest to znak, że znajdziesz sobie nowego przyjaciela lub towarzysza. Ciekawie rzecz się mają <clears throat> określenia magiczne z takiego zwanego sennika mistycznego, gdzie postanowiłam wybrać tylko kilka, bo mistyczny jest długi, większość rzeczy się zazębia. Więc wzięłam tylko te, które są oryginalne. Kiedy kobieta śni, że widzi swojego męża w lustrze, jest to dla niej, że będzie miała powód do obaw o szczęście i honor. Jeśli widzisz, jak twój ukochana osoba zrania cię odłamki lustra, powoduje to obcowanie. Gdy widzisz kobietę w lustrze, zapowiada to niedyskretny romans, który stanie się powodem twojego zażenowania i żalu. Jeśli widzisz mężczyznę w lustrze, jest to zapowiedź kłopotów ze zdrowiem i przedsięwzięciu, które <clears throat> doznasz przez nieostrożne relacje. Gdy młoda kobieta śni, że słucha lustro, podaje to bezbronność i nieszczęśliwe małżeństwo. Jeśli dana osoba widzi, jak się Teraz już przejdziemy sobie do omówienia skomplikowanego tematu, czyli luster w medytacji. Mam nadzieję, że się kamera nie włączy. Obraz wizji medytacji lustra z reguły oznaczają bramę i zaproszenie do magicznego działania. Rzadko pojawiają się wtedy ryzyko przepadnięcia, wszak niektóre bóstwa chętnie proponują w takich wizjach, by osoba przeszła przez zwierciadło. Najzwyczajniej w świecie zapraszanie do współpracy. Jest to dosyć proste i powszechne. Jest z reguły zagrożeniem, <clears throat> zaproszeniem, jednak należy mieć się na uwadze na baczności. Podczas medytacji jest stosunkowo niegroźne, zaś świadomy sen może być to kuszenie losu, a nawet sposób na wpadnięcie do międzylustra. Czyli jak mówiłam, wracamy na chwilę do snów i do tego, co się może wydarzyć, gdy przejdziemy przez takie lustro, znaczy takie większe w świadomy świat. A międzylustro to znajduje się to pomiędzy ziemią a światem astralnym. Jest więzieniem dla dusz i bytów, które których złamano i uprały w astralu na królestwach. Dusze cierpią tam bardzo, zatracą pierwotną formę, stają się zezwierzęcone. Przez między lustro przechodzą tunele otwierające przez kogoś, kto może to robić. Bogowie, władcy różnych ras i tego typu istoty po prostu wyższe. Potem przez tunele grozi utknięcie w nich lub zostanie rozszarpanym przez groźne byty najzwyczajniej w świecie. I na to trzeba mieć uwagę. Jednak w tej kwestii medytacja jest raczej w porządku, raczej nie ma co ryzykować. Nie jesteśmy aż tak w świecie pomiędzy, nie jesteśmy aż tak bardzo narażeni. Mimo że wchodzimy w jakieś tam stany medytacji, żeby nawiązać kontakt, nie jesteśmy, by to tak wyjaśnić, stany są podobne, jednakże medytacja nie oddziela nas tak bardzo. Że jesteśmy na nieco innych, mniej niebezpiecznych falach naszego mózgu i trudniej po prostu, no, naszej duszy gdzieś spierniczyć, tak ładnie to można określić. Chociaż i tutaj trzeba być ostrożnym. Mają niebezpieczeństwa. Trwa po prostu to, tutaj też jest ryzyko. Jak nawet nie zmienia to faktu, że warto być po prostu przezornym. Nie każde bóstwo opiekuńcze czy różnego rodzaju przewodnik również mogą być niekoniecznie pozytywni, mogą się podszywać. Czasami się zdarza, że bóstwo, które ma być niby naszym bóstwem opiekuńczym, ma być tym miłym, nie wiem, bóstewkiem, tym, z kim chcemy pracować, może okazać się nagle zupełnie inną osobą, zupełnie inną istotą, która już nie ma wobec nas dobrych zamiarów. Tu trzeba być ostrożnym, być przezornym. I osobiście odradzałabym przechodzenie przez takie bariery, że nie mamy pewności. Ja w swoich medytacjach, kiedy dostałem takie zwierciadło, czasami robiłam to. Jednakże ja pracuję z lustrami na co dzień, ja wiem, że najprawdopodobniej dostanę właśnie tego typu zaproszenie, że będzie to lustro. Jeżeli ktoś nie siedzi w mirroranizmie, nie pracuje z lustrem, a dostaje takie zaproszenie, powinien się troszkę zastanowić, czy to na pewno jest dobra opcja. Dobra. Podobną symbolikę ma rzeka, brama czy most i tu jest bezpiecznie, bo tylko lustro mają niestety tą mroczną stronę przy zapraszaniu do współpracy. Więc jeżeli na przykład macie takie lusterko podczas takiej medytacji, zwyczajnie możecie w myślach lub na głos poprosić o zmianę. Zmianę tego lustra na inny rodzaj zaproszenia. Czyli właśnie niech to będzie most, niech to będzie nawet rzeka, niech to będzie brama, no niech to będzie jakiś łuk z drzew, niech to będzie coś bardziej odpowiadającego waszej praktyce. Możecie o to poprosić. Jeżeli bóstwo chce z wami współpracować, wybrało was sobie, z reguły powinno przystać na tą prośbę. Zaś bóstwa, które chcą wam zaszkodzić, które nie są tym, za kogo się podają lub są Niebezpieczne, bo i takie osoby, takie istoty są. Trzeba o tym pamiętać. Też jeszcze zaznaczę, początkująca osoba nie powinna wchodzić w praktykę z bóstwem, ani wybranym przez samego siebie, ani takie, które bóstwo wybierze. Tutaj trzeba mieć ogromną uwagę i być ostrożnym w takiej kwestii. Ale kiedy już przeprowadzamy medytację, by poznać swoje bóstwo przewodnie, można poprosić o dopasowanie tego zaproszenia, tego przejścia, tego symbolicznego przemieszczenia się do współpracy w sposób inny, inaczej. Tak bardziej dopasowane do praktyki. Warto nadmienić, że te wizje przy medytacji interpretujemy tak samo jak sny, tylko że czasami są właśnie takie rozróżnienia, że tutaj coś jest bardziej niebezpieczne, tutaj coś. Są lekkie różnice, ale tutaj już trzeba naprawdę mieć odpowiednią wiedzę. Ale z reguły nie ma większego problemu, bo interpretować to tak samo, jak interpretuje się sny. Dobra, rozgadałam się jeszcze o tej medytacji, nie wiem dlaczego, ale chciałam tutaj to nadmienić. Więc my już dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że tym razem mówiłam nieco wolniej i nie zająknęłam się podczas odczytu skryptyku, który tutaj przygotowałam. Mam taką wielką nadzieję. Z góry informuję, że mam jeszcze dwa tematy w zanadrzu, więc bardzo bym chciała poprosić o, żebyście napisali po prostu, o czym chcecie kolejne odcinki, no bo mi się już te powoli pomysły, co można by Wam dać, się kończą i nie wiem, co mogłoby Was zainteresować. Dobra, kończę już ględzić, żegnam się z Wami, jeszcze tylko sub, dzwoneczek, lajczek, jeżeli się podobało, no i się z Wami żegnam. Bye, kochani!